Witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj gramy w Movie Star Planet. Pozdrawiam Blacker Fucker, czy jak tam się czyta, nie umiem za bardzo. No i tak. Chciałabym jeszcze raz oznajmić, dla tych, co nie wiedzą, mogę cię przyjąć. Mm, że, oj, przepraszam, że to też jest moje konto. No dobrze, to się możemy na nie właśnie chciałam zalogować. A więc no i wpiszę hasło. No więc tak, już zaczynamy. Zaprosimy ciebie. Co ty? A, cześć. Hej, sorki za tamto, tamto, że byłam obok twojego mm, blake, blake, czy coś takiego, blakefaker, blakefaker, blaker. Ja nie zaprosimy go. Ja mam. Okej. Pozdrawiam ciebie drugi raz. Mm. Ale ty mnie lubisz. Dobra, nieważne. Prawie wbijamy level siedemnasty. Proszę, pomagajcie jak najwięcej, bo teraz to jest bardzo ważna chwila. No, pójdziemy sobie na czata. Popisać. Od razu mówię, nie bardzo szukam jakiś ten, ale możecie mnie zapraszać do znajomych, pomagać w levelu, to się zastanowię może. Czekajcie.
No dobra. Skoro już tak zaczynamy, to pójdziemy sobie na moje loki, jak widzicie, i zobaczymy przez innych dla mnie i się tak ubierzemy. Jak będzie ładnie. No nie bardzo, tak troszeczkę. Dzięki, ty też. Już, już, już akceptuję, tak, tak, tak. Czekaj. O. Mhm. Nawet ten jest też fajny styl i ten. Ym, bardzo dziękuję za komplement. Naprawdę fajnie się ubrałaś. Dziękuję. Bardzo. Przepraszam, źle napisałam. Bardzo. No dobra. Mm. Widzę, widzę, co piszesz. Fajny styl. Nie mam już, nie posiadam jakichś ubrań z tego pewnie. Stąd coś posiadam, posiadam. No, chyba tego nie posiadam. Ten. Tego nie posiadam. Tutaj też będzie to samo, bo też tego nie posiadam. Ale próbujemy zawsze. Tutaj ładnie wygląda. Nie bardzo, nie mam tego, nie mam, nie wiem, czy to mam.
Skoro już mamy się ubrać świątecznie, to już mam pomysł, jak się możemy ubrać. Przepraszam, że to tak trochę długo zajmuje. Bardzo przepraszam. Naprawdę bardzo, bardzo strasznie przepraszam. Hmm. Zobaczymy, czy w ogóle to znajdę. Okej, to jakoś tam może znajdziemy. No zobaczymy. Nie jestem do końca pewna.
No ale, ale to zawsze jest przecinek. No dobra, no to ja wiecie co, zaraz zrobię pauzę. Mm, bo troszeczkę to zajmie, zanim wszystko będzie. Znajdę jakieś fajne rzeczy, no i do was wrócę. No i tak wygląda. Tylko dodamy sobie, wiecie co? Tutaj rzęsy, bo mi się tak niewygodnie po prostu gra jak... Tak. No dobrze. No to możemy zacząć grać. Grać. No dobra. Dobra, słuchajcie, ja zrobię pauzę. I czekajcie. Na it tak. Tak, na YouTube'a. No bo jak inaczej bym miała w sumie nagrywać, nie? No. No bo... No, no. Pozdrowić się. Jaki kanał?
Miejsce numer dwa, moi drodzy, jesteśmy. Pytanie, czy tutaj coś podobnego jest? Jest, oczywiście, że jest. No,
Mhm. Tak więc taki. Coś mi dopisałeś?
w każdym razie ona dalej jest agresywna, dalej.
A więc pozdrawiam Sweet Nika serduszko. O, nie wiem, czy dobrze czytam, ale chyba raczej tak. Bo sweat, sweat to raczej inaczej sweat. Sweet Nika serduszko. Pozdrawiam Ciebie serdecznie na odcinku.
Nie, tam jest trzy jeden.
No i właśnie w związku z tym kończymy odcinek. Tak. W związku z tym nasz odcinek się już skończył. Mamy jeszcze trochę czasu, ale ja postanowiłam skończyć wcześniej. No. To jest więcej osób niż mi się zdawało. No to tak. Pójdziemy do Skate Park. Zobaczymy, co tam gra. No, mamy jeszcze trochę czasu, ale oczywiście zaraz skończymy odcinek. Yy, to mi się za bardzo nie podoba. Teraz tyle jedziemy. No dobra, no to cześć!